No był taki stary kawaler i nie chciał się żenić. No i koledzy go namawiają, żeby się żenił. A on nie chce, no ja po co mam się żenić? No jak to po co? No będziesz miał dzieci. Przecież no, to na starość to nikt nie będzie miał kto ci szklanki wody podać. No to posłuchał, ożenił się, miał dzieci, no zestarzał się i leży na tak zwanym łożu śmierci i mówi tak: kurde, przecież mi się wcale nie chce pić.
Hallo! Hallo! Warten Sie bitte! Hallo! Hallo! Zurich! Wo ist Zurich? Zurich! Zurich! Wo ist Zurich? Zurich! Zurich!
Dzień dobry, witam na kanale Emigracja do Szwajcarii. Chciałem przedstawić swój nowy film, ale wcześniej przypominam o subskrybowaniu mojego kanału, komentowaniu filmów, jak się film podobał, łapka w górę i jednocześnie informuję, że uruchomiłem taką funkcję wspieranie kanału, więc jeśli komuś się podoba moja twórczość i chciałby wspierać kanał, zostać wspierającym kanał, to może to zrobić naciskając przycisk wspieraj. A teraz już zapraszam na film. Taka pogoda dzisiaj w Szwajcarii. Tutaj mieszkam, to jest takie osiedle. No, bloki podejrzewam z lat 70. No i to lotnisko niedaleko i to jest masakra. Do tego się trzeba przyzwyczaić chyba. Te samoloty non stop słychać, non stop. Jeden za drugim. Całą noc słyszałem przelatujące samoloty. Mówiłem, że mikrofon mi się zepsuł. No i zepsuł się. Nie wiem, miałem gdzieś jeszcze taki przewodowy. Może znajdę w samochodzie. A jak nie, to będę musiał nagrywać kolejne filmy przy pomocy mikrofonu z telefonu. A tu jest ten mikrofon, który miałem.
Usterka polega na tym, że cały czas się przełącza. Czerwone to jest wyłączone, a zielone to jest załączone. I on cały czas włącza się i wyłącza, włącza i wyłącza. I nie ma możliwości, żeby to zmienić. Na szczęście okazało się, że sprawdziłem. Jeszcze mam pół roku gwarancji, więc złożyłem reklamację. Ja wiem, że <laughs> w Polsce jest taka tendencja, że reklamacji się nie uwzględnia, jak przyjdzie klient. Ale z tego właśnie powodu od jakiegoś czasu ja takie urządzenia kupuję na takim w Polsce dość znanym portalu, tu nie będę nazwy wymieniał. I tam są takie zasady, że nawet jeśli coś ci się zepsuje, jeśli sprzedawca nie uzna gwarancji, a bardzo często to się zdarza, bo już parę rzeczy reklamowałem i reklamacje były nieuznane, bo polskie firmy czy polscy sprzedawcy podchodzą do tematu tak, do bramy i się nie znamy. Gwarancja niby jest, ale jak przyjdzie klient i złoży gwarancję, to się mu napisze, że jest nieuznana, bo źle użytkował albo coś tam. A na tym portalu jest taki system, że jeśli firma nie uzna reklamacji, to jest taki specjalny program, do którego się taką sytuację zgłasza i ten portal wypłaca pieniądze za tą uszkodzoną, reklamowaną i nieuznaną rzecz, którą się kupiło. Tutaj taka ciekawostka, o czym nie mówiłem. A mówię o tym, bo dowiedziałem się niedawno, że w Polsce będą budowane elektrownie atomowe i że w niedługim czasie ma powstać pierwsza, jakaś taka mała, nowoczesna. Więc tutaj w Szwajcarii elektrownie atomowe są 4, pewnie nie tak nowoczesne jak ta, którą my będziemy budować. I jedna jest w demontażu.
I jeśli ktoś zamelduje się w strefie tak zwanego rażenia, jakby coś się wydarzyło, jakiś wypadek w takiej elektrowni i znajduje się w strefie rażenia, to otrzymuje z Gemeinde taki kupon. Ten kupon to jest kupon na bezpłatne, na otrzymanie bezpłatnie tabletek z jakimiś jonkami srebra. To ja się <laughs> nie jestem lekarzem, więc się na tym nie znam. W każdym razie tu jest pokazane w tym piśmie. To jest Szwajcaria. To jest to na różowo, to jest tak zwany <laughs> teren rażenia. Gdyby się coś wydarzyło, te czerwone kropki to są aktywne elektrownie. Natomiast ta kropka taka czerwona z krzyżykiem, no to jest właśnie ta elektrownia, która jest aktualnie w demontażu. To taka szwajcarska ciekawostka. Co to jest za obiekt? Novotel Zurich. To jest ta nowa praca. Wyjątkowo kiepska robota. Remont hotelu. Praca nie wiadomo na ile. Może na tydzień, może na dwa, może dłużej. Jakiś dwóch kolesi poszło na urlop, a oni mają terminy, muszą zrobić. To wzięli dwóch z biura. Ale no na razie harmonogram jest przez kierownika budowy rozpisany dla tej firmy tylko na 2 tygodnie, a co później to nie wiadomo. Także, aha, i jeszcze, żeby było śmieszniej, to na 80%, czyli nie ma całych 40 godzin w tygodniu, także kicha po całości. Z takim Polakiem tu pracuję. Mieszka we Francji, w Szwajcarii pracował cały czas tam przy granicy, czyli w Bazylei, ale od 7 miesięcy nie może w Bazylei znaleźć pracę. No i dojeżdża tutaj do Zurychu pociągiem, mówi, że wstaje o 4 rano. Pracujemy po 8 godzin, a w piątek do 12. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 6 godzin.
Nie, 8, 9, 10, no 5 godzin, tak. Czyli będzie 35 godzin w tygodniu. Mnóstwo, znaczy hotel oczywiście funkcjonuje cały czas. Przyjeżdżają turyści jacyś, nie wiadomo skąd. Przywożą ich polskie autobusy. Bo tutaj tam w głębi widać, stoi jeden RAF Trans. To jest z Polski. I teraz jakiś drugi widzę też z Polski przyjechał. I przywożą jakiś o ciemnej karnacji ludzi. Po co oni tu przyjeżdżają? Nie mam pojęcia. No taka robota. To nawet nie jest robota elektryka. Musimy zdemontować wszystkie urządzenia elektryczne. No bo będą robić tu nowe ściany. Do takiego pojemnika się to wkłada i zwozimy na dół do kontenera. Tak jak mówiłem, Novotel Zurich Airport. Cały czas oczywiście hotel dla Hindusów od zatrzęsienia. Nie wiem, czy oni tu przyjeżdżają i mieszkają, czy jakoś to jest powiązane z lotniskiem, że jakiś, nie wiem, przesiadka, czy nie wiem, coś takiego. W każdym razie rano Hindusów było od zatrzęsienia. Faceci z takimi czerwonymi kropkami na czole. Nie wiem, co to oznacza, chyba że żonaty. Ten szef, co tutaj to prowadzi, jest Francuzem, ale mieszka w Alzacji. Czyli takim Francuzem, ale nie do końca. Natomiast mówi po niemiecku z bardzo mocnym akcentem francuskim. Oczywiście Novotel Airport Zurich nie jest w Zurychu, tylko w Opfikon. Natomiast lotnisko jest w Kloten. Ale ogólnie to się wszystko jakby tam powiedzmy mniej więcej z Zurychem łączy. No taka robota dzisiaj. Jeden leci szlicownicą, a to w gipsie. To idzie jak w maśle. Drugi idzie i kuje, wykuwa to, co on wyszlicował. Powstaje taki rowek. A ja naciąłem takich kabli i rurek i wkładam to w ten rowek.
Już dzisiaj powiedział majster, że kolega do końca tygodnia, a ja ten tydzień i następny. Dlatego, że na tej budowie nie może być więcej jak 7 osób, a oni wracają z urlopów. Także <laughs> nie wiem co dalej. Te mieszkania tutaj to ja nie wiem, chyba są za darmo. To jest masakra. Tu jest rzut kamieniem lotnisko. Jeden przystanek tramwajowy i jest lotnisko. I tu startują samoloty, o tak od lewej do prawej. To jak leci nad tym blokami, to huk jest niemiłosierny. A samolot startuje co kilka minut.
To nie jest duży samolot.
My jedziemy, bo nam wszystkie samoloty pouciekają.
Więc pierwsza wersja była taka, że jesteśmy w zastępstwie. Ponieważ, tak jak mówiłem, jeden z pracowników poszedł na urlop na tydzień, a drugi na dwa. Więc wzięli dwóch pracowników z temporera z myślą, że jeden będzie pracował jeden tydzień, a drugi 2 tygodnie. No i wczoraj, nie, tak, wczoraj rano przyszedł kierownik, który jest Francuzem i mówi, że no to ty, mówi do mojego kolegi, bo kolega z Francji dojeżdża, nie, do Zurychu. No to ty, mówi, będziesz pracował tydzień, a Tomas ma blisko tutaj, to on będzie pracował 2 tygodnie.
No i on mi, no i tyle, no i tak to tak, nie?
Za 400 metrów trzymaj się prawej.
No ale gdzieś tak około 3:00 znowu przychodzi i mówi tak, że on rozmawiał tam z kierownictwem z biura, no i to jest zmiana, będziemy pracować jeszcze 2 tygodnie, czyli ten tydzień i jeszcze 2.
Zbliżasz się do skrętu w lewo.
I obaj, tak samo. No dobra.
Za 300 metrów skręć w lewo na autostradę.
<laughs> Gdzieś za jakieś półtorej godziny przychodzi znowu i mówi tak, że będziemy pracować ten tydzień i następny tydzień na 100%, a ten trzeci tydzień to trzeba jeszcze zobaczyć, oni muszą zobaczyć, ile będzie pracy. To tak na 80%. Następnie <laughs> dzisiaj przed południem znowu przyszedł i mówi do mojego kolegi tak, że ja tu zostaję, znaczy Tomasz tu zostaje, no bo on ma tu blisko, a ty dojeżdżasz z Francji, to przejdziesz na inną budowę do Bazylei. Więc tak aktualnie się na tym zatrzymało, ale do końca tygodnia to się może jeszcze 5 razy wszystko zmienić. Poza tym mój kolega <laughs> jest bardzo ciekawym człowiekiem. To, co on mi opowiada, jakieś teorie, to jest, <laughs> no o co chodzi, nie? On ma pewne swoje teorie jakieś takie, nie wiem skąd mu się wzięły. A teoria polega na tym, że całym światem, no może nie całym, nie? Ale tym cywilizowanym światem steruje algorytm bankowy. Tak jest. Powtarzam, algorytm bankowy. Chodzi o systemy komputerowe. I jak to się dzieje? To się dzieje w ten sposób, że my spożywamy cukier, nie? A cukier jest bardzo według mnie szkodliwy. A co niektórzy się jeszcze szczepią u Pfizera szczepionki. I tam są podawane ludziom takie substancje, Które reagują na fale elektroniczne przesyłane przez Wi-Fi. A przez Wi-Fi są przesyłane właśnie te algorytmy bankowe. To nie jest proste, to trzeba zrozumieć. I teraz na przykład jak ktoś ma kredyt w banku i go nie spłaca, bo nie ma pracy, to wtedy algorytm bankowy wysyła polecenie do firmy, że takiego kolesia trzeba zatrudnić, żeby mógł spłacać kredyt. Takie mi gość opowiada historię. Mówił mi, że on był 3 miesiące w dżungli kolumbijskiej i tam nie ma zasięgu Wi-Fi i on od razu zauważył, że jego organizm zaczyna inaczej reagować. Bo przez Wi-Fi jest ten algorytm bankowy przesyłany, komputerowy i on reaguje z cukrem, który jest w organizmie, no i to powoduje, że się steruje ludźmi. Ja mówię do niego, a co mówią lekarze? A on mówi, że on nie wie, bo on nie chodzi do lekarzy. Ja mówię do niego, to może powinieneś zacząć. Niektórzy mówią, że Szwajcaria to skansen. No, częściowo tak, to prawda. No ale tutaj akurat to jest Opfikon. Tutaj wszędzie jest nowoczesne budownictwo. Szerokie, nowoczesne ulice, nowoczesna architektura, szwajcarskie Straßenbahny, czyli tramwaje. Następny przystanek Flughafen, czyli lotnisko. I oczywiście turyści, cały czas turyści. Skąd tych ludzi się tyle bierze? O tak wygląda ten hotel. Hotel jest czterogwiazdkowy, ale te gwiazdki były dawno nadawane. Także dzisiaj to byłby raczej trzygwiazdkowy. Takie można nabyć pamiątki ze Szwajcarii.
Na potwierdzenie, że to 4 gwiazdki. Zaraz pokażę. O. Jest 4 gwiazdki? Jest. Nie wiem, jak wyglądał pokój przed remontem, ale po remoncie wygląda tak. Okna stare zostawiają. Takie jakieś LEDowe, nowoczesne oświetlenie. Telewizor. Mała szafka. Łazienka taka. Prysznic, nie ma wanny. To wcześniej widziałem, były wanny. A tu przykręcamy takie lusterko. Ładnie, czysto. Czterogwiazdkowy. No niech będzie, że czterogwiazdkowy. 9:30. Już niedużo zostało. 9:30. 10, 11, 12. Koniec pracy. Ale pomimo to mamy 41 godzin, ponieważ rozmawialiśmy z szefem i mówimy mu, że 35 godzin to jest za mało. Bo w Szwajcarii się robi 42. No i w związku z tym wynegocjowaliśmy, że będziemy pracować do godziny 17, czyli po 9 godzin, a w piątek 5. Od poniedziałku ja tutaj pracuję dalej, a mój kolega jedzie do Bazylei. W tej samej firmie, tylko na innej budowie. Tak więc dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca filmu. Przypominam, łapka w górę, wspieranie kanału i do następnego razu. Ciao.